Są ekrany chyba Inform. Tak jest. Nie wiem kto. Zoet, Boże święty, ludzie świata. Rufier jeszcze. O kurwa, nie taka zła paczka.
Bućmak wpłacił 1 złotego i 65 groszy. Siema mordo, pozdrowisz Bolesławiec, dobra morda jesteś.
Pozdrawiam Bolesławie, dziękuję za donate. <coughs> Powiem wam szczerze, że nie taka zła paczka, nie? Powiedzmy, że nam się zwróciło. 1000 jeszcze. No powiem wam, że nie taka zła paczka, nie? Niby nam się zwróciło coś tam. Jeszcze się sprzeda tamten chuj, to się zwróci nam. Zwróciła się nam paczka. Otwieramy dalej. Są ekrany, okej. Co nam poleci? Hiszpania to nic niedobrego. William. Dupa.
Dewusek wpłacił 3 złote i 12 groszy, a masz tutaj zajebisty streamerze.
Pedro. Gdzie na za donate? 5. Dzięki, dzięki za donate. Są ekrany znów. No, to nic dobrego. Chociaż? David Silva. On jest coś warty. Kurwa, ale leci nam. Nawet spoko. Tam już gdzieś dalej nie ma. David Silva. To był walkout chyba. 34, 32. 32 tysiące. Cały czas nam się zwraca, ty. Cały czas nam się zwracają paki. Zajebiście. Spoko, nie? Myślałem, że Iniesta, ale chuj.
Kwasu wpłacił 1 złotego i 65 groszy. Góral, czy będzie u ciebie wielkie oglądanie mundialu na streamie?
No i bez ekranu.
Pozdrawiam cię serdecznie.
Dziena za donate, pozdrawiam. Mundialu chyba raczej nie, chociaż może. Pomyślimy. Aczkolwiek chujowo trochę, bo nam tu gówno same poleciało. No i jesteśmy w plecy już trochę monet, nie? No jesteśmy w plecy, ewidentnie, więc lipa trochę.
Ale porobimy sobie SBC. Proponuję porobić SBC, zajebać drafta i tyle. Kurwa, szkoda, że nic nie poleciało takiego dobrego. Kurwa, Kostę bym oddał. 94 500 łapek w górę, dziękuję. Czekamy na 100 tysięcy łapek w górę, bez kitu. To będzie kozak, nie jak my to wbijemy. Tyle łapek to jeszcze nie miałem nigdy. To będzie sztosik.
Kurwa. Już jest, dobra, mamy parę SBC. Dawaj widzów, złodzieju. Ale o co chodzi? Jakaś spina widzę. Czy co? Kto to robi rajda?
MR Staki wpłacił 1 złotego i 65 groszy.
Gdzie na donate?
Na przyszłość nie piszcie, czy wam wypromuję kanal, ponieważ to wkurwia dzieki.
<laughs> Nie, gdzie na donate? Mądre słowa. <clears throat> Bez ekranów. Oddawaj widzów, złodzieju. Czemu? A co jest? Są ekrany. Nie wiem, kto to jest. Strutman to nie. <clears throat> Znowu ekrany mamy. Argentyna. Esio. To nikt inny jak Mascherano.
KC Góral. Ale kto to robi rajda, bo nie wiem nadal. Teraz najpierw oddawaj widzów złodzieju, teraz KC. Kto to robi rajda? <coughs> Kurwa, nie ma ekranu. Żyżej. O co chodzi, Żyżej? Jakie oddawaj widzów? O co chodzi? Pozdrawiam, dziękuję za rajda. Dziękuję za rajda. Dobra, hard jeszcze i wszystko. Ratunkowy. Ratunkowe SBC. Troll raid. <laughs> Nie no, spoko. Myślałem, że coś się odjebało, czy coś. Wiesz, o co chodzi? Myślałem, że coś się odjebało, czy coś. Ale jak tak, jak to troll raid, to spoko. Pozdro, pozdro, dziękuję za rajda. Pozdro dla ciebie i dla twoich widzów.